Szukacie portalu o grach planszowych z recenzjami i poradami? Jeśli tak, to koniecznie zajrzyjcie na Planszeo. Jest to platforma dla wszystkich, którzy uwielbiają gry planszowe oraz dla tych, którzy dopiero zaczynają z nimi przygodę. Link do Planszeo zostawiam Wam w opisie pod filmem. Cześć, dziś powiem Wam o pięciu powodach, dla których niestety nie warto zagrać w grę Ostatnie chwile burzliwe życie Billy'ego Kerra od Rebela. W grę zagracie od dwóch do czterech graczy od czternastu lat. Zanim jednak powiem, dlaczego w nią nie warto zagrać, to omówię, o czym jest ta gra. Ostatnie chwile to gra kooperacyjna, w której to wcielamy się w lekarzy. Naszym pacjentem jest tytułowy Billy, który po zawale serca, którego doznał w samolocie lecącego z Sydney do Londynu, trafił oczywiście do szpitala. O Billym wiemy niewiele, poza tym, że ma sześćdziesiąt lat i zostało mu raptem kilka dni życia. Instrukcja nam sugeruje, że w tej grze będziemy musieli współpracować, aby zapewnić Billy'emu właściwą opiekę i reagować na stany kryzysowe, które będą się w grze pojawiać. Czemu użyłam słowo sugeruję? Dlatego, że w mojej opinii w tej grze niestety nie ma kooperacji i to jest pierwszy powód, dla którego w mojej opinii nie warto grać w tę grę. To właśnie to, że pomimo tego, że jest to gra podobno kooperacyjna, tak naprawdę tej kooperacji tutaj nie ma. Dlatego, że w trakcie gry każdy wie, kiedy co ma robić i nie musimy się przy tym komunikować. Nigdy nie ma tak, że decyzja, którą musimy podjąć, jest na tyle trudna, że musimy się skonsultować z innymi graczami. W praktyce wygląda to w taki sposób, że kierownik odsłania pierwszą kartę i przydziela jednego gracza na tą kartę i niech będzie, że kierownik przydziela różowego pionka i teraz gracz, który kieruje różowym pionkiem, musi zdecydować, czy pomoże Billy'emu i da jedno serduszko i wtedy pionek Billy'ego nie przesuwa się o jedno pole do przodu. Jeśli przesunie nam się na to pole, to niestety nasz Billy umiera i wtedy kończy się gra. Czy może bierze z talii mglistych wspomnień jedną kartę, nie podgląda ją, tylko kładzie zakrytą na podkładce kierownika i dopiero kiedy skończy się zmiana, to możemy podejrzeć, czy udało nam się zdobyć odpowiednią kartę, czy też nie i trzeba ją będzie zwrócić. W tej grze nie możemy równocześnie zabrać kartę i pomóc Billy'emu. Musimy zdecydować, co robimy. Ten wybór nie jest trudny i w zależności od tego, na jakim etapie jesteśmy, na jakim etapie tak naprawdę znajduje się nasz Billy, wiemy, co tak naprawdę bardziej opłaca się zrobić, więc ten wybór nie jest trudny, nie musimy się konsultować. W mojej opinii gry kooperacyjne są dobre wtedy, kiedy musimy się komunikować między innymi graczami, aby wspólnie osiągnąć dany cel. A tutaj nie musimy. Pozostali gracze, którzy akurat nie biorą udziału w tym momencie w rozgrywce, Patrzą się po ścianach, szukają czegoś ciekawszego do roboty, bo tutaj nie ma nad czym myśleć. Dlatego uważam, że kooperacja w tej grze nie działa. Podobnie jak odsłonimy kolejną kartę, tutaj też nie ma wyboru dużego. Możemy albo pomóc Billy'emu, albo wziąć kartę, albo wziąć te dwa serduszka, które nam pomagają ratować Billy'ego. W grze mamy jeszcze takie karty. Ten symbol oznacza, że stan zdrowia Billy'ego się nie zmienia, a tutaj możemy albo zdobyć dwie karty mglistych wspomnień, albo dwa serduszka, które nam się przydają nie tylko do leczenia Billy'ego, ale także do wyciągania od niego wspomnień wyrazistych. Jak mamy wspomnienia mgliste i już wiemy, jakie wspomnienie mamy, to musimy takie same wspomnienie, tylko wyraźne, poszukać wśród tych kart wspomnień wyraźnych i do tego służą nam też te serduszka. I tutaj też ustalenie, co się bardziej opłaca, nie jest problematyczne, bo gracze wiedzą, co się bardziej opłaca w danym momencie gry, więc ten aspekt kooperacyjny tutaj w mojej opinii kompletnie nie działa. Inną kartą jest na przykład karta zawału, kiedy to musimy położyć tutaj naszych lekarzy. Tutaj oczywiście też musiałabym dać lekarza, załóżmy, że dam pielęgniarkę. I na ten zawał muszę jakoś zareagować, na przykład umieszczając choćby jedno serduszko. I niestety w tym momencie nasz Billy przesunąłby się o cztery pola do przodu. Kolejnym powodem jest niestety instrukcja, która jest w mojej opinii napisana albo przetłumaczona beznadziejnie. Mamy tutaj za mało przykładów, to wszystko jest rozwleczone. Nie ma niestety też skróconej wersji instrukcji, przez to, żeby poszukać czegoś w tej instrukcji, trzeba się naprawdę naszukać, bo niby tutaj jest dużo rzeczy opisanych, ale wszystko jest tak naciapane i bez ładu i składu i bardzo, naprawdę bardzo brakuje skróconej wersji instrukcji i więcej przykładów. To, w jaki sposób zostało wytłumaczone telefonowanie, to jest po prostu żart. Kto na to wpadł? To, to nie jest w ogóle wyjaśnione. Ja nie wiedziałam zupełnie, kiedy mogę telefonować, czy ja za to coś płacę. Zabawne jest to, że tutaj mamy napisane, że w scenariuszu dowiemy się więcej, co jest bójdą, bo w czwartym scenariuszu, kiedy po raz pierwszy mamy możliwość telefonowania, to telefonowanie nie jest kompletnie wytłumaczone, więc niby scenariusz dodaje mi opcję telefonowania, tylko że ta opcja jest bardzo kiepsko wytłumaczona i tak naprawdę nie wiem, kiedy mogę telefonować, czy to coś kosztuje i tak dalej. Mam więcej pytań niż odpowiedzi i w mojej opinii to nie świadczy dobrze o instrukcji. A jeśli już jestem przy scenariuszach, to są one kolejnym powodem, dla których nie warto grać w tę grę. I ja tutaj nie mówię o treści scenariusza, a o zadaniu, jakie stawia przed nami scenariusz. Te scenariusze, pomimo tego, że jest ich aż dziesięć, to wszystkie są tak naprawdę identyczne i opierają się na jednym i tym samym pomyśle, który polega na przeszukiwaniu mglistych wspomnień i szukaniu odpowiedniego wspomnienia, które później oczywiście musimy też znaleźć w drugiej talii.
Czyli talii wyraźnych wspomnień, żeby było nam, wiecie, bardziej przyjemnie, bardziej trudno, to mamy jeszcze talię tych wspomnień wyraźnych i talię mglistych. W niektórych scenariuszach telefonujemy i są to scenariusze, które są najciekawsze, bo w końcu nie grzebiemy w talii wspomnień mglistych, a potem jeszcze w talii wspomnień wyrazistych, ale niestety scenariuszy, w których nie grzebiemy we wspomnieniach, jest bardzo niewiele. Przed chwilą patrzyłam, jak to wygląda w pozostałych scenariuszach, w tych, w które jeszcze nie grałam. I co się okazuje? Nie zgadniecie. Tam również trzeba przeszukiwać mgliste wspomnienia, a dodatkowo jeszcze telefonować. Więc one są bardzo kreatywne, jak słyszycie. Dodatkowo przez to, że te scenariusze są tak nudne i powtarzalne, to zapominamy i nie skupiamy się na ich treści, na fabule samej gry, która w mojej opinii jest ciekawa, fajnie się ją śledzi, tylko co z tego, skoro mechanika gry to wszystko przykrywa takim mułem nudy. I to jest niestety ogromna wada tych scenariuszy. Ubolewam też nad tym, że te karty nie wprowadzają nowych kart do szpitala, do pomocy Billy'emu. Tylko jedynie karty wspomnień, czasami wyraźnych, czasami niewyraźnych, no i czasami mamy też możliwość telefonowania. I to przez to ta gra również jest nużąca. Niestety. Od razu Wam też powiem, że ja nie przeszłam całej gry, utknęłam na siódmym scenariuszu, którego już nie przeszłam, nie dałam rady. Następnym powodem, dla którego w mojej opinii nie warto grać w ostatnie chwile, jest losowość. Tak, proszę Państwa, losowość w grze planszowej mi przeszkadza. Losowość w grach planszowych to nic złego, ale ta losowość to jest jakiś żart. Jest różnica między dobrze zrobioną losowością w grze, która nam tą grę urozmaica, która daje nam coś ciekawego właśnie przez tą losowość, a fatalnie zrobioną losowością, która właśnie jest w ostatnich chwilach. Ta losowość w tej grze jest fatalnie wykonana, nie jest kompletnie zbilansowana i nie mamy nad nią kontroli. Ta losowość najbardziej objawia się, kiedy musimy poszukać odpowiedniego wspomnienia z talii mglistych wspomnień, a potem, żeby było jeszcze fajniej, to musimy takie wspomnienie znaleźć, tylko że w talii wspomnień wyraźnych. I tutaj ta losowość to jest jakiś żart. Nie mamy wpływu na to, czy uda nam się znaleźć odpowiednią kartę, czy też nie, bo nie zawsze nam się to uda. Fakt, mamy jakieś podpowiedzi, ale one są mgliste i często nie pomagają. I przez to przegrywamy grę. Słuchajcie, ja pierwszy scenariusz ogrywałam jakieś dziesięć razy, przez to, że nie mogłam znaleźć odpowiednich wspomnień. I to było irytujące. I nie ma na to rady, bo ta gra polega tylko i wyłącznie na szczęściu. Jak macie szczęście, to szybko znajdziecie odpowiednią kartę. Jak nie macie szczęścia, to po prostu powtarzacie scenariusz do znudzenia w kółko, dopóki nie uda wam się znaleźć odpowiednich kart.
To jest cała gra. Cała gra polega na tym, że się męczycie i szukacie odpowiednich wspomnień. No super, fantastyczna rozgrywka. Dodatkowo, żeby nas jeszcze bardziej zirytować, to musimy w trakcie też rozgrywki skupić się na tym, żeby nam pacjent nie zszedł na zawał. I przez tą losowość, przez to poszukiwanie wspomnień, ta gra jest tak naprawdę niegrywalna, bo co z tego, że tutaj dobrze żongluję, że potrafię pacjenta jakoś ogarnąć, żeby mi się tutaj nic nie stało z nim, żeby nie umarł w trakcie trwania gry. Kiedy te karty mi się skończą i nie poszukam odpowiedniego wspomnienia, to muszę zaczynać od początku. Nie z mojej winy, tylko z winy losowości, z winy tego, że nie mogę znaleźć odpowiedniego wspomnienia. To jest bez sensu i nie możemy nic z tym zrobić. Nie ma karty, która nam pomaga i mówi, no dobra, możesz sobie podejrzeć wspomnienia, czy coś w tym stylu. Nie. Albo trafisz na odpowiednie wspomnienie, oczywiście do momentu, aż się nie skończą te karty, a ich nie ma tak dużo, albo zaczynasz od początku całą grę. Podobno postać Billy'ego jest wzorowana na prawdziwej postaci, ale wiecie co, mam to gdzieś, dlatego że gra jest tak nudna i nużąca, że nie obchodzi mnie, na kim był wzorowany Billy. Mam to w nosie, ja do tej gry już nie wrócę i tak przeszłam bardzo dużo, bo udało mi się dotrwać jakimś cudem do siódmego scenariusza. Problem też jest w tym, że te scenariusze są bardzo ściśle ze sobą powiązane, a uwierzcie mi, kiedy w końcu po dziesiątym razie udało mi się przejść pierwszy scenariusz, to nie miałam ochoty przechodzić od razu kolejnego scenariusza, bo byłam tą grą już zmęczona, znużona i wkurzona. A ponieważ, jak mówiłam, te scenariusze są blisko ze sobą powiązane, to kiedy po tygodniu przysiadłam, żeby ogrywać w końcu drugi scenariusz, to ja już nie wiedziałam, co było w pierwszym. Z tego co pamiętam, ani razu nie udało mi się przejść scenariusza za pierwszym razem. Zawsze było to za trzecim, czwartym, piątym, ale za pierwszym ani razu. Żeby nie było, że ja tą grę tylko hejtuję, że jej nie lubię, to powiem Wam teraz o jej plusach. Po pierwsze, pomysł. W mojej opinii ten pomysł jest naprawdę dobry, dlatego że nie często zdarza nam się decydować o życiu, a w zasadzie o ostatnich dniach życia jakiegoś bohatera w grach planszowych. Więc to jest naprawdę dobry pomysł, to jest coś innego, coś ciekawego. Sam fakt, że tutaj mówimy o śmierci, o przemijaniu, jest bardzo ciekawe. Wykonanie tej gry również jest dobre. Tylko niestety mechanika tą grę zabija. Mechanika sprawia, że ta gra jest w mojej opinii niegrywalna, ale sam pomysł i wykonanie jest naprawdę dobre. Tylko trzeba by było tą grę udoskonalić, nie wiem, może jakimś dodatkiem, który naprawiłby wady tej gry. Także to tyle w tym filmie. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Jeśli Wam się on spodobał, to zostawcie mi łapkę w górę, to Was nic nie kosztuje, a mnie bardzo motywuje. Także to tyle, do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa, pa!